Państwa pojazd czuwa nad państwem każdego dnia dzięki systemowi ostrzegania o utracie ciśnienia w oponach. Ten system wspomagający jazdę jest aktywny przez cały czas, mierząc prędkość kół i wykrywając utratę ciśnienia w jednej z opon w czasie rzeczywistym. W przypadku zbyt niskiego ciśnienia lampka ostrzegawcza zapala się na stałe na desce rozdzielczej. W takim przypadku należy sprawdzić i wyregulować ciśnienie w oponach. Pamiętaj, aby opony zawsze pompować na zimno. W razie potrzeby skorzystaj z wartości wzorcowych podanych na etykiecie na ramie drzwi kierowcy. Po zmianie ciśnienia w oponach lub wymianie koła należy zresetować wartości wzorcowe ciśnienia w oponach. Przy zatrzymanym pojeździe i włączonym zapłonie przejdź do sekcji Pojazd i wybierz pojazd, a następnie ciśnienie w oponach. Stan ciśnienia w oponach można również sprawdzać na ekranie systemu multimediów OpenR Link. Zielony kolor opon oznacza, że ciśnienie jest prawidłowe. Kolor pomarańczowy wskazuje niedostateczne ciśnienie, a czerwony sugeruje poważny ubytek powietrza lub przebicie. Szary kolor opon oznacza brak dostępnych informacji. Aby zresetować system monitorowania ciśnienia w oponach z poziomu ekranu systemu multimediów, naciśnij przycisk Reset. System wyświetli zapytanie, czy sprawdzono ciśnienie w oponach. Naciśnij przycisk Tak, aby rozpocząć procedurę. Po zakończeniu resetu na ekranie pojawi się komunikat z potwierdzeniem. Ta funkcja pełni wyłącznie rolę wspomagającą i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Dla własnego bezpieczeństwa regularnie sprawdzaj ciśnienie w oponach.